A my mamy taki domek. Już wam pokażę, jak w środku wygląda. Wybraliśmy się z naszego hotelu. To jest gdzieś. Właścicielka poleciła nam tutaj knajpkę. A zobaczcie, tutaj na Nusa Penidzie jest zupełnie inny klimat niż na Bali. Przede wszystkim po przyjeździe, co nas uderzyło najbardziej, to śmieci. Wszędzie. Potworna ilość śmieci. No i nie jest tak zielono, jak, jak jest na Bali. Drogi bardzo wąskie. O, jest i nasza knajpka. Lamina się nazywa. Właścicielka w hotelu mówiła, że bardzo dobra. Więc idziemy sprawdzić. Idziemy, zamawiamy i zaraz się widzimy. No i powiem wam tyle, że jedzenie mocno nietrafione. Knajpka fajna. Wzięliśmy sobie bezpiecznie nasi goreng. No to kurczak niedosmażony, ryż w ogóle nieprzyprawiony, także no nie mogę wam polecić. Także jak będziecie tutaj, to szukajcie innej knajpki. Ta niekoniecznie jest dobra.
Zobaczcie, ile na Nusie Penidzie jest śmieci. Wszędzie. Popatrzcie. Tego <clears throat> na Bali nie ma. Przynajmniej ja nie widziałem aż tylu śmieci. Pewnie każdy powie, że to Azja i to jest normalne. No jasne, tylko że akurat tutaj to jest bardzo widoczne. Jednak tam w okolicy Ubud starają się to posprzątać. W Kucie też widziałem, że już sprzątają śmieci. Dwa lata temu tego jeszcze nie sprzątali aż tak jak teraz. Dużo lepiej wygląda. Natomiast tutaj <clears throat> na Nusie, no to pierwsze co jakby nas uderzyło, jak wysiedliśmy z promu, no to właśnie śmieci wszechobecne. Nie fajnie to wygląda. Wiadomo, plaże piękne, ale środek wyspy słabo. Dzień dobry, my już po śniadaniu. Zbieramy się szybko, bo wynajęliśmy sobie taki a, skuterek od pani właścicielki hotelu. Płacimy za niego sto pięćdziesiąt tysięcy. No i co? Mamy dzisiaj w planach zobaczyć dwa punkty. Pierwszy to będzie Diamond Beach, a drugi to jest Manta Point. Więc słyszeliśmy, że drogi tutaj <clears throat> na Nusie są nie najlepsze, więc zbieramy się i jedziemy. Do zobaczenia. Ósma rano, właśnie dotarliśmy do plaży Diamond Beach. Tutaj trzeba kupić sobie bilety, trzydzieści pięć tysięcy za osobę. No i wchodzimy. Restauracja, od razu można coś zjeść. A to po, po powrocie z plaży. No i zobaczcie, jaki widok.
Straszny upał od rana. Ale do tego to już się zdążyliśmy przyzwyczaić, że w nocy przychodzi burza, a od rana skwary i piękna pogoda. A my schodzimy na plażę Diamond Beach. Takimi schodami trzeba schodzić. Bardzo ostre schody pokryte piaskiem, więc trzeba bardzo uważać. Do tego już jest sporo ludzi. Sorry. Schody są wykute w skale, więc wygląda to nieziemsko. A robi się coraz ciekawiej schodząc. Kamienie dalej, schody w zasadzie kamienne dalej pokryte piaskiem, więc bardzo ślisko. Zobaczcie tam na dół. No w ogóle po takich drewnianych kładkach się schodzi, ale dla tego widoku warto. Kręte schody. O, patrzcie. Pięknie. Diamond Beach.
No i wchodzimy na piękną plażę Diamond. Warto tutaj wybrać się na pewno wcześnie rano. Czy wcześnie? Ósma, dziewiąta, myślę, że to są dobre godziny, bo nie ma jeszcze dużo ludzi. Bo promy z Bali dopiero przypływają. Z tego co kojarzę, to około wpół do dziesiątej myśmy byli tutaj. No i zanim tutaj dojadą, to jest koło godziny. Zajmuje dojazd z portu. Więc żeby być przed tymi tłumami, można piękne zdjęcia porobić. Widok jest niesamowity. Woda ciepła. No i droga na górę była łatwiejsza niż na dół. Dużo łatwiej się wychodzi jednak po takich schodach niż schodzi. Jest godzina dwunasta. Zobaczcie, ile ludzi już jest.
Już są kolejki, żeby zejść na dół. Na plaży jeszcze nie ma dużo ludzi, ale widzę, że się zjeżdżają autobusy z turystami, którzy przypłynęli. No ale w sumie się nie dziwię, że każdy chce zobaczyć taki widok. No i po jakichś czterdziestu minutach dotarliśmy do Manta Viewpoint. I zobaczcie, widać manty. Postaram wam się zbliżyć. Widzicie? No i widok jest taki. Tam w oddali widać Diamond Beach, gdzie dzisiaj byliśmy. Trochę mgła naszła, więc widok się zrobił gorszy, ale tak jest pięknie. No, widzicie tutaj mantę? Jak sobie pływa przy powierzchni. Wiecie, co tutaj jest fajnego? Jesteśmy tutaj sami, patrzcie. Nasz skuterek. I w zasadzie nikogo nie ma. Jest ławeczka. Można sobie usiąść i takim widokiem się delektować. Patrzcie.
Droga na skuterze jest dość wymagająca, ale warto ją pokonać. Można posiedzieć, pomyśleć, oczyścić głowę. Niesamowite.